Jeszcze chciałem Wam w pakiecie nagrać jedną piosenkę, czyli Hej Sokoły. Może nie jest to utwór patriotyczny, bardziej taki biesiadny, ale ćwiczymy go od jakiegoś czasu. I tam mamy też podobne akordy, A-dur, E-dur, E7. Ok. Ten wstęp graliśmy już dawno, to jest dobre w ogóle ćwiczenie dla początkujących gitarzystów. Mamy dwa proste akordy, czyli A-moll i E-dur. I ćwiczyliśmy pierwsza opcja pojedyncze uderzenia w dół. 2, 3, 4, E-dur, raz, 2, 3, 4, A-moll, raz, 2, 3, 4, E-dur i E7. Czyli dwa razy E-dur na koniec i dwa razy E7. I to można sobie ćwiczyć dwa zmiany dwóch akordów połączoną już z biciem, proste uderzenia w dół. Zmieniamy to na bicie nasze harcerskie i dwa razy bicie na każdym akordzie. Raz, dwa, E-dur, raz, dwa, A-moll, raz, dwa i po jednym razie E-dur, E7. Wyrzucamy z E-duru serdecznego palca i mamy E7. I wchodzimy w refren. C-dur, dwa razy, C-dur, G-dur, raz, dwa, A-moll też dwa razy, raz, dwa i po razie E-dur i E7 i to samo C, G, A po dwa razy, C, G, A-moll, E-dur, raz i na koniec A, E, A. I mamy całą piosenkę. Zagrajmy sobie od początku powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Tam gdzieś nad czarną wodą E. Siada na koniu kozak młody A-moll. Raz. Żegna dwa. Z dziewczyną E. Jeszcze czulej E7. Ukrainą C. Hej, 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 sokoły G. Raz. Mijajcie góry dwa. A. Raz. Dzwoń, dzwoń, dwa. Dzwoneczku E. Raz. Stepowy E7. Skowroneczku hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, dzwoń, dwa. Dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
A, E, A na koniec. Ok, mamy cztery utwory do ćwiczenia, będziemy je grać na zajęciach. Niedługo, mam nadzieję, bardzo niedługo, za jakiś tydzień do dwóch, wleci pakiet piosenek świątecznych, bo jak podogarniamy troszeczkę te piosenki nie harcerskie, tylko patriotyczne, to zaczniemy grać piosenki świąteczne, bożonarodzeniowe, żeby na Boże Narodzenie przy stole wigilijnym, czy w Boże Narodzenie zebrać rodzinę, nie przy telewizorze, tylko przy stole i przy gitarze i pośpiewać coś razem rodzinnie. Czego Wam życzę z całego serca, czy na gitarze, czy na ukulele. Grajcie, śpiewajcie razem i ćwiczcie. Pa, pa!